Izrael naruszył rozejm w strefie Gazy prawie pięćset razy w ciągu czterdziestu czterech dni, zabijając setki osób. Biuro Mediów rządu strefy Gazy stwierdza, że Izrael ponosi pełną odpowiedzialność za reperkusje humanitarne i dotyczące bezpieczeństwa wynikające z powtarzających się naruszeń zawieszenia broni. Według Biura Mediów Rządowych Gazy Izrael naruszył wynegocjowane przez Stany Zjednoczone zawieszenie broni w strefie Gazy co najmniej czterysta dziewięćdziesiąt siedem razy w ciągu czterdziestu czterech dni, zabijając setki Palestyńczyków od momentu wejścia w życie zawieszenia broni dziesiątego października. W atakach zginęło około trzystu czterdziestu dwóch cywilów, większość ofiar stanowią dzieci, kobiety i osoby starsze. Dlaczego nie ma na ten temat jednoznacznych stanowisk ani działań, czy to dyplomatycznych, czy to innych niż dyplomatyczne? Przecież to jest oczywiste, że dlatego nie ma reakcji, ponieważ nad tymi, od których byśmy się jej spodziewali, czytaj nad politykami, pieczę, kontrolę sprawują ci, którzy tę wojnę w strefie Gazy, proszę Państwa, prowadzą.